Sie siemanko widzowie, <laughs> dziś, dziś jest Filip u mnie oczywiście.
Siemanko! I,
No i oczywiście Filip będzie sobie tutaj grał na razie.
i,
Jedną rundę będzie grał, nie, jeden odcinek będzie grał Filip, drugi ja i tak odcinki będziemy się dzielić.
i ja będę... I ja właśnie mam nadzieję, że mnie lepiej słyszycie. Na jednym koncie gramy.
Dobra.
Tutaj?
Nie!
A co kliknąć?
No spację możesz, no. Możesz spację.
O Jezu, pierwszy raz coś włączyłem.
Pamiętaj.
Widzowie, <laughs> za to jeden like i subik się należy.
Dobra, ja, ja muszę tutaj musimy, mu, muszę przypomnieć jemu sterowanie. A, W, S, D się ruszasz. W do przodu, A.
No. A, W, S, D.
No, to jest do przodu, to jest lewo, to jest prawo, a to jest do tyłu. To dużo.
A to, to jest skakanie i to jest tak.
A to jest rzut, jak skaczesz i rzucasz się.
No, dobra. Escape.
Nie!
<laughs>
Dobra. Widzowie, ja tutaj będę, nie, ja tutaj będę.
A ty będziesz mi pomagał, synek. Bo ja nie umiem.
Jak powiesz, że jest kryzysowa sytuacja, to ja szybko wezmę.
Kryzys.
Jak będzie kryzys, to ja szybko biorę.
Oj, już się boję.
Widzowie, więc jak na tym odcinku Filip wygra koronkę, to tak naprawdę pierwszą koronkę zdobędzie.
Z nami?
No jeszcze na komputerze, gdzie on na konsoli gra, on nie wie.
Ja nigdy nie miałam komputera i nigdy chyba nie będę miał.
<laughs> No, no, a ej, no właśnie, bo ty nie wiesz.
Escape! Dobra.
Dobra, pamiętaj.
Tylko skakać.
Nie skakać, tylko myszką też ruszaj.
Mogę?
No, dobra, no szybko, dobra.
O.
Myśli nie jaraj, tylko... Dobrze, teraz. No dobra, już spadł. No szybko! No co ty? Myszkę trzymaj, bo będziesz miał tę kamerę. Będziesz miał źle ustawioną. Filip tutaj widać, że nie ogarnia. O nie. No, co ty robisz?
Ja nie wiem!
Trzymaj też myszkę, no masz tu palec, kurde. O Jezu, ale podskoczył!
Uuu.
Ale Najman. O.
Bo poleciałem!
No, no, no właśnie tak, poleciałeś do tyłu. <laughs> Dobra, widzowie, wiecie co, chyba Filip, Filip, chyba, chyba, chyba nie wiem, jak tam Filip sobie poradzi.
To jest!
Dawaj szybko! <laughs> Teraz, poczekaj, poczekaj. Dobra, spokojnie, Filip i, i tak, widzowie, oczywiście Filip jeszcze się zakwalifikuje, to jest pewne, nie? <laughs> Pewne miejsce. Ale zobaczmy. Dobra, widzowie, yy, no, może my już wyjdziemy, może escape zrobimy już.
Nie, nie trzeba.
<laughs> Do końca trzeba walczyć. No co się stało? Co się stało?
No, mogę jeszcze raz zagrać?
<laughs> Tak, oczywiście ty cały odcinek grasz.
No, ale mogę jeszcze raz?
No tak, no bo ja, ja kolejny będę grał odcinek. Ale pamiętaj, że ja susa muszę zdobyć, wie, więc wiesz, wiesz, nie lam tutaj.
Co powiem? Więc widzowie, mam nadzieję, że mnie lepiej słychać.
No, no będziecie lepiej słychać.
Więc yy,
Filip jeszcze będzie trochę.
Sobie się należy.
Filip trochę będzie, bo dopiero zaczęliśmy. Zobaczmy, która godzina. O jest.
O Boże!
No to nie, to jeszcze, ale ty będziesz do dziewiętnastej może, albo osiemnastej będziesz.
Która godzina?
trzynasta czterdzieści dziewięć.
O Boże!
Ile jeszcze będziesz? Dobra, widzowie. Oczywiście.
Mm, jeszcze dużo filmów się ze mną pojawi dziś.
Obulating! O, już masz!
O Jezu! Jezu! Powiem.
<laughs> Znasz tą mapę?
Ale nie zbiegam.
Dobra, widzowie, ja na chwilę pójdę. Zaraz zobaczę, jak tam Filip se poradzi.
Oj! Dobra. Bruno, nie idź!
Dobra, no jestem.
No i już to widzę, że ja nie przechodzę.
<laughs> Pamiętaj, pamiętaj, nie odkleja od myszki, bo myszka jest bardzo ważna, żeby obracać kamerę.
Śmierdzi.
<laughs>
Co mam tu robić? Poleciał!
Ci się wszystko w kupce posypało.
<laughs>
Ostatni jesteś, wiesz o tym. Ty możesz się nauczyć.
Czekaj, ja to jeszcze przejdę.
Widzowie, dobrze! Filip to przeszedł, nie wierzę.
<laughs>
Jaka kraksa. Pamiętaj, tutaj wskoczysz.
Nie,
Wiecie.
dzisiaj na tym odcinku nie zobaczycie gorączki.
Ej, może ja, może ja już, bo to jest kryzysowa sytuacja, mogę?
Ja, ja, ja.
No dawaj! Dobra, ja, kryzysowa sytuacja, więc ja biorę. Ja, ja stery. Obejmuję tutaj stery.
Nie teraz mi.
Dobra, czekaj, nie, ale... O kur...
Nie. Wleć. Niech ty za mnie to przejdziesz, to ja cię zabiję. I teraz tutaj na środek. I skacz! I skacz! I lecisz! Nie gadaj, że ty przejdziesz to za mnie.
Widzowie, jeszcze ja mam taką krzywą pozycję. O Jezu.
O Jezu.
Nie, dobra, nie, nie zrobię tego chyba.
No zrobisz.
Nie zrobię. Patrz, ile już się zakwalifikowało. No wiesz, jakbyś tak tam troszkę nie spier... To by jeszcze była szansa. Ale z takim czymś to nie.
Z takim czymś to nie.
Widzę, może ja, może ja zagram jedną rundkę, żeby nie było wstydu, okej?
Po tym, po tej rące.
No.
Dopiero szósta minuta nagrywania, a ja się nawet nie zakwalifikowałem do tego.
No i widzowie oczywiście tego nie widzą. No, to jest tak specjalne.
Ja sobie tutaj usiądę na kanapę.
Widzowie, przepraszamy za... E, weź. Przepraszamy za złe, <laughs> złe granie. Usiądź, Bruno.
Czekaj, czekajcie, wezmę jeszcze jednego widza.
O, jeden.
Zostaw go, zostaw go. Raz.
Dobra, więc.
Dobra, widz jednak nie może być.
Dobra. Już pięćdziesiąt osiem.
Je, jednak nie będzie widza.
Nie będzie widza na odcinku, niestety.
Kolejnego.
Ale widzem jestem, czy kim jestem?
A miałby przedpremierowo. Jakby widział, jakbyśmy zanagrywali.
O, dobra, to mogę. Tego specjalnie nie przejdę dla ciebie.
No jakby nie wiem, bo jakby ty nawet nie umiesz skakać chyba w tej grze, ani ruszyć myszką.
<laughs> No, niestety nie umiem, ale żeby dla Najmana muszę się zakwalifikować. A jak się trzyma? Bo ty mi nie powiedziałeś. Okej.
Bo jak będzie...
Come on!
Jak będziesz w finale i będzie miał tą koronkę, to no, na pewno do finału się nie zakwalifikujesz nawet. Nie wiadomo, czy w tym odcinku nawet do drugiej rundy się zakwalifikujesz.
Zakwalifikuję w tej rundzie.
Dawaj! Dla widzów! Po złoto!
Po medal, po złoto!
Ja tutaj patrzę na Filipa. Dobrze, zobaczmy, zobaczmy. Ja, ja pierwszy. <laughs> No i ostatni jesteś. Jesteś ostatni. No to nieźle, żeś prze, prze, przeszedł. Nie przejdziesz tego, człowieku. Jak ty będziesz tak, tak, tak grał, to tego nie przejdziesz. O dobra, nie jesteś ostatni, sukces.
Po no!
O, jednak jesteś. No ja nie wierzę. Widzowie, a mówię, że się zakwalifikuje, a się nie zakwalifikuje, widzowie. Widzowie chyba się nie zakwalifikuje.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
No, no zobacz. No dawaj, młotek! On łukiem! No skocz! A, dobra. Jakby, wiesz, jakbyś spróbował młotkiem, to byś miał szansę. Bo ten młotek często wybija dobrze.
Młotkiem to ty jesteś.
Młotkiem to ty się puknij w łeb właśnie.
Escape, w dupie to mam.
Escape.
Klikam te escape to.
Już. Filip się...
Ja to wygram!
Widzowie.
Filip grał ten jeden odcinek. Nie, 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 nie wiem.
Nie wiadomo, czy wygram.
Cel, cel na ten odcinek to jest druga runda dla Filipa.
Na ten odcinek to chociaż wygranie jednej rundy. No może weźcie.
Przejście jednej rundy, a nie wygra. Nie, bo pierwszy nie będziesz w jakiejś rundzie. Nie próbuj! Filip to zrobił przed odcinkiem i kurde nie mogliśmy komputera uruchomić.
Coś się coś popsułem.
Tam. Najlepszy to Filip nie jest.
Dobra, właśnie Bruno poszedł i to czas na mnie.
Ała! Widzowie!
Co się stało?
Złamana ręka!
Dobra, weź mi tu nie...
Złamana ręka!
Bruno się kładzie na kanapie. Bruno jest pijany chyba. Dobra, więc
Widzowie!
widzowie,
Zostawcie łapkę!
nie wiem, czy go słychać, ale powiedział Bruno, widzowie, zostawcie łapkę, teraz to przejdę. Żartowałem, nie przejdę. Mam szansę. <clears throat> Bruno, jak cię pan.
Jak Filip gra, to trzeba oglądać. Dobrze, dawaj wiatraka. Dobra, już nie wiatrak. Lecisz. Dobrze, ale poleciał. On nawet nie wie, co robi, ale, ale coś tam robi.
Ale, ale chociaż...
Co jest? Co jest?
Co?
Ale tam... Dobrze, no.
Ja nawet nie wiem, co ja robię. Uje! Oj.
Ui, o, nie, nie spadł. Dawaj, dawaj na to. Na to. Tam są, tam mamy tutaj takie fajne chipsiki są.
Chipsy.
Takie Link O M B. pięćdziesiąt procent tłuszczu.
Come on. Muszę się zakwalifikować.
Dawaj, tak! Leci! Ty, ej, ale nie gadaj, że ty się zakwalifikujesz. Nie gadaj! Widzowie, nie gadajcie. Tak! To się stało!
Co się stało? Po pięciu latach. Widzowie, widzowie, jeden subik się należy. Ja idę po chipsy. Dobra. Teraz jemy chipsy. Po mnie.
Może ja wezmę?
Nie.
Na tą rundę mogę wziąć, żebyś ty miał tą szansę. Też? No weź zmienię sobie.
Nie trwa dnia przed zachodem słońca.
To ja idę, widzowie, wy to sobie zobaczcie, ja zaraz przyjdę.
Nie, nie idź, Bruno!
Bruno gra!
Dobra, widzowie, to się źle skończy. To się źle skończy, widzowie. To się źle...
Jest jeszcze, jeszcze żyje, widzowie. Widzę. Tutaj przyszłem już. Nie możemy jednak chipsów na razie, jak skończymy tam grać.
Czy ja się zakwalifikuję? Czy ja się zakwalifikuję?
Ale, ale sześć dopiero odpadło, a szesnaście mam. No idź tam na fioletowe! Jezus, co robisz? Jezus! Do... Ej, ale czemu dopiero sześć jest?
Nie wiem.
Ciągle sześć! Filip się nie zakwalifikuje! Filip się nie dostanie! Chyba. No możesz tu wchodzić. O Jezus! Filip, ja zawału dostanę. Co ty tu robisz? Co ty tu kombinujesz?
Ja przez to przejdę.
Ty nie gadaj, że on to przejdzie, widzowie!
No co mnie trzymasz, debilu?
Co jest? Ej, co jest? To chyba nie tak miało wyglądać, Filip, nie? Co jest? To widzowie! Czy Filip się tak... dwanaście osób odpadło. Motywacja, motywacja! Marcin Najman! Najman, Najman, Najman! Co jest? Widzowie, widzowie, widzowie! Ankara Messi Masa! Ankara Masa, Ankara Masa, Ankara Masa, Ankara Masa, Ankara Masa, Ankara Masa!
Się to rozwala!
Rudy się nie dostał.
Rudy się nie dostał!
Ej, ten hot dog nie jest rudy, więc Rudy... Nie! Widzo, widzowie, to było bliskie.
Tak blisko, widzowie. Tak blisko!
Dobra, widzowie. Filip się śmieje, a zarazem pęknieje. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale zrymowałem, więc lecę sobie jak Adaś Małysz po złotą mana!
Nie, nie mogę.
Dobra, więc, więc gramy. No, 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 weź. No, ale chociaż tak jest plus, że lepiej mnie słuchać. Nie wiem, co ty robisz? Oj, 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 chyba tego nie przejdę. Co? Dobra, więc widzowie, będziemy teraz skakać po złoto. Po medal! Jestem na razie. Nie, nie jest najgorzej tak jakby. Eee. Dobra, niech mnie wybije. Dobrze.
Widzowie, powiem wam tak, graliśmy w FIFA. Filip przegrał tak naprawdę dwa razy. Dobra, powiem później jeden.
Bo ja miałam za dużo kart.
Czerwony.
Ej, czemu jestem pierwszy?
Za dużo czerwonych miał, pięć czerwonych.
Dlaczego jestem pierwszy?
Ej, widzowie. Filip chyba jest koksem. Aha, dobra.
No ale co ja?
Jednak się myliłem. Ja. Ty to jesteś mistrzunio!
O.
O, do, dawaj środkiem! Ryzyko! Ryzyko! On nie wie, co robi, dlatego on przejdzie. Nie. Wiesz, jakbyś nie skoczył, to byś chyba ci się udało.
Tak, tak, właśnie tak. Ale checkpointa, ja nic nie zrobiłem.
Widzowie. Widzowie, Filip chyba. Może ja ci wezmę to, no proszę cię. Nie, dawaj. Nie, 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 musisz utrzymać się. Musisz się utrzymać. Musisz się utrzymać. Już chyba możesz. Możesz, możesz, możesz. Nie rzucaj się! Dobra, o, sytuacja kryzysowa. Co jest? Co się stało? Widzowie, chyba coś zlagowało.
Coś zlagowało. Dawaj, dawaj.
Ja chcę się wybić tak, ale dobra no. Kurde już.
Ja ci pomogę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wybijam się. Ja! Widzowie, to było blisko, ale...
Dobra, weź mnie, dawaj.
No nie no. I tak znowu przeszedłem.
Escape.
Next. Escape.
Escape!
Brawo.
Ej, dasz mi wodę?
Woda?
No.
Dobrze, widzę, zaraz przyjdę.
Dobra. Mamy tutaj chipsy. No i są dobre, no i są dobre, widzowie. No i są dobre. Dobra, będzie grane, widzowie. To moje całe?
Tak. Tylko weź nie wylej na komputer. Wiesz co, lepiej to tutaj trzymaj. Szampan! To szampan jest jakiś. No wylałeś!
Tu wylałem, tu wylałem.
No ale tu też wylałeś.
A to nic się stanie.
A na krzesło też wylałeś.
A to się nic nie. O Jezus, przepraszam. A to się nic nie stanie.
Wypij to. Wreszcie. O kurde, telefon mam. Wiesz co, ja jednak sobie podziękuję. Dobra, widzowie, ja zagram tą rundę.
A to się nic nie stanie?
Nie.
A twoja mama na ciebie nie nakrzyczy?
Dobra, widzowie, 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 lecimy, lecimy.
Żeby nie było, że to...
Ty, tym razem ja. Tym razem ja. Jakie to jest mokre. No mokre, mokre. Tak, ty <laughs> zrobiłeś to mokre. Filip tutaj rozlał wodę właśnie. Lekka kraksa u mnie. Go, u mnie też lekka. Ale dobra, jednak. Jednak okej już.
Ej, a mama twoja nie nakrzyczy na mnie? Gdy ty robiłeś, to mama nakrzyczy.
Czekaj, o Jezus! Widzowie. Wi Laguje, ale to trudno, widzowie. Jakoś to trzeba radzić w życiu.
A gdy ty rozlałeś, to na ciebie mama krzyczała.
Nie, bo jeszcze nie rozlałem.
A dlaczego to się tak wylewa?
<laughs> Ty to patrzyłeś jakoś dziwnie. <laughs> Widzowie, ja mam problemy, bo są lagi. Oho. O nie! Niski poziom naładowania baterii, widzowie. A dobra. Już jest. O dobra. Dobra, spokojnie, widzowie. To jeszcze będzie qualified. To jeszcze będzie qualified. Musi to być jeszcze qualified.
Jest! No, no to ja oczywiście tak zrobiłem, bo...
Ale, ale, ale.
Co, ale? Już jest czyste. Siadaj.
Dobra, tutaj chcę.
No co tutaj?
Idziesz. A ty sobie usiądź. Ja nie <laughs> Wylałem na siebie wodę całą i teraz mi jest zimno. Ej, Bruno, a, a jest na komputer wylałem. A ten, a pójdziemy gdzieś, gdzieś na tam? Na boisko jakieś? Dlaczego? Dobra, więc
Jak chcesz. A nie wiem, dobra. Ja wiem.
jak ja na padzie tego nie przeszłem.
Ja wiem. A to może ja, to może ja zrobię.
Ja też.
Kolejny raz.
Wyżej. Jeszcze muszę sobie
Tu zalane jest bardziej.
No, trochę się zalało mi.
Troszkę, Filip.
Dobra, okej.
Filip oberwał.
Szampon.
Daj. No. A, sorry.
O Jezuniu.
Już okej? Dobra, woda jest.
O Jezuniu. Just do it! What the fuck is...
Dobrze, no nie, no dobrze. Hot doga wziął. Hot dog! Ale hot dog się obija, dobrze.
Jest!
Ale dobrze. Jak najbardziej.
Co za debil ze mnie. No kurde. No ja nie...
To widzowie sobie pooglądacie Filipa tutaj. W kąciku. Filip, Filip. Oj, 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 ale sobie kręci tutaj, kręciołka. Kręci kręciołka. O kurde. No, przeszedł ty. Jak zrobisz jedno, jak zrobisz jedno kółko, to nie wiem. Dobry jesteś, jak zrobisz jedno kółko. Dobra, czekaj, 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 dawaj, dawaj. No już, dawaj, dobrze. Po złoto, po medal. Aha, wiesz, że odpaliłeś, że jest gorszy mode. Ty to jesteś.
Come on!
Dobrze, dawaj, jedno okrążenie przynajmniej ukończysz pewnie. Tak. Nie. Tak. Tak.
Dobrze!
Nie. Tak.
Nie!
Tak! Jedno okrążenie kończy. Czy widzowie coś się stanie? O, już e, się zakwalifikował, ale spokojnie. Tak! Filip kończy to okrążenie, widzowie, to jest niesamowite! Co on tutaj zrobił?
Ci tu. Ja nie wiem, co ja robię.
<laughs> I'm, I'm not
A gdzie to? A tutaj.
świadomy. I not my. Dobra, może ja, ja, sytuacja.
Nie, nie ma kryzysowej sytuacji.
No nie ma sytuacji kryzysowej. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Nie macie już tam. Dobra, widzowie, ja chcę susa odblokować, a Filip mi to psuje plany. Psuje plany. Dobra.
Nie, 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 czekaj, czekaj.
Co ty chcesz?
Tutaj na szczęście mi jest sobie skina.
No to uper, kliknij uper.
Jezu, ile ty tego masz?
Uper, kliknij uper.
Ile ty tego masz?
Uper!
Dobra, super. Mm.
No face, face to jest, a nie uper. Dobra. No to nie, to nie jest wszystko. Tu masz wszystko, co tam chcesz. Co tam chcesz, to sobie wybierz. Okej. Widzowie, my tutaj, nie wiem, może nagramy, nagramy ten odcinek, a tam dopiero później, później tam nagramy kolejny. Może najpierw sobie chipsiki zjemy po tym odcinku, nie? Ale to jeszcze nie koniec odcinka.
O tak!
To jest serwetka. Czemu ty nie kliknąłeś? Burgera bierze. No masz, masz, masz serwetkę, tylko po prostu jak nakierujesz na coś, to tak ci pokazuję. No masz serwetkę. No. Escape.
Escape właśnie teraz.
To powinno być takie. Do, dołącz, kliknij obojętny losowy klawisz na klawiaturze i dołącz do gry.
<laughs>
I tak. Escape. A, nie działa. Escape.
Dobra.
O, wywaliłam z gry.
Mm. Dobra, więc teraz piję wodę. I teraz zjem chipsa. Dobra, usiądź, Bruno.
Ja nie, ja, ja zaraz przyjdę, ja zaraz przyjdę.
Widzowie, więc jeden subik i like się należy, bo specjalnie dla was przyjechałem tutaj, tutaj, specjalnie dla was przyjechałem tutaj.
Dobra, widzowie, teraz mamy lekki kryzys.
Możemy jeść, tylko wycieram. Mamy wycierać.
<laughs> Nawet nie przechodziłem tej mapki, więc na pewno wygrał. Wygram. Gdzie uciekasz, synek? Ej, ale na razie to... To jeden z pierwszych chciałem powiedzieć, ale... Jestem taki chłopak, który nawet nie wie, co się dzieje. Ale przechodzi grę. <laughs> Tak jakby nieźle! Widzowie.
Jak dobrze mówię, to tego nie potrafiłeś nawet na konsoli przejść. Aha.
Aha! E, widzowie, kończymy. Wywaliło mnie.
No chyba skończymy. Skończymy nagrywanie. Widzowie, z wami był dziś.
Filip, który, którego pierwszy raz dobrze słychać.
No i Bru Bruno Team Roblox. Do następnego odcinka, widzowie.
Dobra! Ta widzowie powaga.
Czekaj, nie, ale czekaj, bo jeszcze <laughs> jednak dwa. Do następnego odcinka, widzowie.